Witajcie po chwilowej przerwie. Dzisiaj zamierzam opowiedzieć wam o nowych, nieoficjalnych informacjach o G T A sześć. Poznaliśmy datę premiery Warsaw. Trzy prologi Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Nowe D L C do gry Spiderman. P S Plus. Oferta na lipiec. Seria gangsterskich gier G T A wydanych przez Rockstar Games jest znana na całym świecie. Każdy fan cyklu czeka ze zniecierpliwieniem na szóstą część gry. Niedawno światło dzienne ujrzały nowe, nieoficjalne informacje o G T A sześć. Gra jest tworzona od dwa tysiące dwunastego roku, lecz dopiero w dwa tysiące piętnastym produkcja nabrała tempa. Akcja ma zostać osadzona na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych ubiegłego wieku w Vice City oraz mieście bazowanym na Rio de Janeiro, jak również przez pewną chwilę w Liberty City. Sama fabuła będzie podzielona podobnie do tego, jak zostało to zrobione w innej grze Rockstar Games, czyli Red Dead Redemption dwa. Pogoda ma odegrać istotną rolę. Budynki oraz pojazdy będą zmieniać się wraz z upływem lat. Doświadczymy zupełnie nowej ekonomii na całkowicie nowym poziomie. Ścieżka dźwiękowa będzie dopasowana do czasu, w którym rozgrywa się akcja gry. Produkcja ma być mocno inspirowana serialem z platformy Netflix o nazwie Narcos. W grze pojawi się dobrze znana postać z piątej części, a mianowicie Martin Madrazo. Ważnym aspektem będzie rozbudowany system tworzenia narkotykowego imperium. Będziemy mogli ujrzeć fikcyjną postać wzorowaną na Fidelu Castro. Zostanie poruszony temat wirusa H I V oraz kryzysu imigracyjnego. Ze względu na to, że postacie będą rozmawiać w różnych językach, doświadczymy zobaczenia sporej ilości napisów. Postać będzie mogła nosić tyle broni, ile będzie w stanie udźwignąć. Można w takim obrocie spraw zrozumieć, że to już koniec kieszeni bez dna. Od teraz bagażnik samochodu będzie służyć nam do przechowywania ekwipunku. Z tych pogłosek nie dowiedzieliśmy się nic o jakiejkolwiek dacie premiery, y, gry. Przypominam, że nie są to potwierdzone informacje, więc nie napalajcie się na to zbyt mocno. Warsaw to gra opowiadająca o Powstaniu Warszawskim. Jest ona w trakcie produkcji i zostanie wydana przez polskie studio Pixelated Milk. Tytuł ukaże się na P C oraz konsolach PlayStation cztery już czwartego września obecnego roku. Akcja gry rozgrywa się latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Gracze będą mogli dowodzić oddziałami powstańców walczących o przetrwanie w zrujnowanej przez nazistów Warszawie. Gracze będą mogli również decydować o losach i przebiegu powstania. W ich rękach będzie dostarczenie niezbędnych zasobów do poszczególnych dzielnic okupowanej stolicy. Walka z wrogiem będzie odbywać się w trybie turowym.
Jak już zapewne jest wiadome, na tegorocznych targach E trzy aktor grający Johna Wicka, czyli Keanu Reeves, zaprezentował światu grę Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Tytuł pochodzi z polskiego studia C D Projekt Red, mającego na koncie już taki hit jak Wiedźmin trzy. Jak się okazuje, deweloperzy ze studia ujawnili, że gra zaoferuje trzy różne prologi. Każdy z tych wprowadzeń do fabuły rozegramy w trakcie rozgrywki. Paweł Sasko, główny projektant zadań Redów, wyjaśnił, że podczas kreacji postaci gracze wybiorą ścieżkę życia. Chodziło oczywiście o unikalny początek zabawy w Cyberpunku. Dostępne będą Nomad, Street Kid oraz Corpo. Wstępy są osadzone w różnych lokacjach. Film pod tytułem Spiderman Daleko od domu swoją premierę będzie mieć już piątego lipca. Z tej okazji studio Insomniac Games, które wydało grę Spiderman na, na konsolę PlayStation cztery, podarowało za darmo stroje dla każdego gracza, który posiada ową grę. PlayStation Plus jest płatnym abonamentem dającym możliwość gry online na konsolach PlayStation oraz pozyskania darmowych gier na sprzęt Sony. W lipcu będą to następujące tytuły: Detroit Become Human oraz Horizon Chase Turbo. Przez to z oferty P S Plus wycofane zostaną Borderlands The Handsome Collection oraz Sonic Mania. Na dzisiaj to tyle. Cześć i wybaczcie za tę chwilową przerwę, ale już to nadrabiamy. Do zobaczenia.